Cześć wszystkim, tutaj ja, a to jest mój Switch. Kupiłem sobie kartę do nagrywania, taką tanią za coś siedemdziesiąt złotych. Dzisiaj właśnie przyszła i już zdążyłem się trochę pobawić. Bo chciałem spróbować sobie nagrać coś ze swojego Switcha, którego mam już od dwa tysiące dziewiętnastego roku. No, trochę się tu gier uzbierało, co nie? Pokażę wam je tutaj wszystkie. Ta. Czy jestem zadowolony z tej karty, co kupiłem? Hmm. No powiedzmy, że trochę jestem, ale mogło być lepiej. Największą wadą tej karty, którą kupiłem, to jest to, że jak... Największą wadą jest taką, że jak nagrywa w Full H D, to jest maksymalnie trzydzieści F P S-ów, a jeśli chcesz mieć sześćdziesiąt, to musisz mieć na siedemset dwadzieścia p, więc jeśli chcę mieć Full H D, to muszę zeskalować obraz właśnie na Full H D, ale niestety później obraz trochę gorzej wygląda, ale przynajmniej jest płynnie. Ok, tutaj jest, e, no, jak się to nag-, Stardew Valley na Switchu. No, tutaj wygląda ok, choć mam wrażenie, że trochę obraz jest e, niepłynny. Nie wiem, takie, takie dziwne skoki są. Chyba to się nazywa przepływy albo przeloty, nie wiem. No trochę słabo to wygląda, ale na innych grach testowałem i tam już takich problemów nie ma, na przykład na Don't Starve'ie. Dobra, to sobie włączę. To sobie zagram w Dunwell. To jest fajna gierka, taka malutka. No ale myślę sobie, że na początek to, co teraz to zdobyłem, to chyba mi starczy. Może jak kiedyś się wzbogacę, to sobie kupię jakąś Avermedię. W ogóle nie rozumiem, czemu te Avermedie są takie drogie. siedemset złotych, osiemset, dziewięćset. Co, nie oszaleli? To jest kurde tylko, no, karta jakaś, która, no wiesz, nagrywa obraz z H D M I. To jak drogie to może być? Nie wiem. Najwidoczniej drogie na tyle, żeby wycenić je na siedemset złotych. Dobra, jest e, taka gra, gdzie się spada z... Um, czekaj, ściszę ją trochę. Okej. To jest ta gra, gdzie się spada z... No ze studni, o! Co nie? Więc spada się ze studni, tu jakieś robale chodzą i się strzela jakimś syfem z nóg. Właśnie, jest też mały problem związany z tym, że gra jest trochę... Jest mały delay. Przez co niestety trochę może to być problematyczne w grach, które wymagają większego skilla. Kurde, jeszcze tam nie dostanę. Trudno.
No ale chyba sobie poradzę jakoś. Myślałem, żeby e, spróbować po prostu nagrywać, czy grać, nagrać to na O B S-ie, a grać przez monitor, tylko muszę sobie załatwić jakiś rozdzielacz H D M I. Kurde, no ale mi słabo idzie. Dobra. Okej, przyszedłem poziom. No to dobra. Um, w przyszłości może uda mi się coś nagrać tutaj, a ten filmik tutaj to był tylko taki test. No to to byłoby wszystko na tyle. Do zobaczenia.